Yo, siemanko, z tej strony Ksavirro i dzisiaj gramy w y, Bed Wars Minecraft z Mikołajem, przywitaj się.
Siema.
No i gramy Bed Warsy jeszcze raz. Zostawcie pod tym odcinkiem ile Mikołaj łapek w górę.
No tak pięć, dziesięć.
No, zgadzam się z tym. I dawajcie dużo subów i jak będzie właśnie te pięć dziesięć e, lajków w górę, to nagramy kolejny film z Mikołajem. Bed Wars oczywiście, albo coś innego. Napiszcie w komentarzu jakąś propozycję. Dobra, to ja obudowuję te łóżko. Jak zawsze.
E, takie szybkie pytanie. Ksawer, masz Robloxa w ogóle?
Mam, tylko już nie gram, znaczy.
No ja już też nie. Dobra, ej, łóżko rozwalone jak coś.
Dobra, świetnie. Dobra, to ja tylko obudowuję.
I czemu ja ich nie mogę bić?
Nie wiem. A, bo oni...
Ej, jakiś lag jest, nie mogę ich bić.
Serio?
Ej, lag jakiś na Coxcrafcie.
Do mnie lecą. Jezu, no rzeczywiście. Jaki lag. Ko- nie mogę ich bić.
Ja też nie mogę.
Co jest? Ale lag.
<laughs> Co jest?
A teraz mogę ich bić. Jakie G.
Ty, ja nie mogę. Ej, ale też masz lagi?
Co jest?
Też masz lagi?
No. No oni też nas nie mogą bić. Ja. Jeszcze biały do nas.
Ej, mam trzysta pingu, co jest?
Ja nie wiem ile mam, ale... Dobra, ja już mogę bić.
Możesz?
No mogę, tylko ja zginę pewnie. A nie, zabiłem.
Zabiłeś dwóch?
No, nie jednego, ale ten, ten, wiesz. Muszę sobie kupić T N T.
A gdzie ten drugi jest?
Nie wiem.
Dobra, na dachu jest biały, uważaj.
Dobra. Tylko kupię sobie wełnę.
Dobra, dostał fireballem.
Ja polecę tam, nie wiem jak się używa T N T, ale nie ogólnie.
Coś tam na luzie z nim. O kurde, jedno, pół H P, pomóż, mam pomóż.
Gdzie jest? Widzę.
Ja jestem w bazie, pomóż, mam pół H P.
Mam! Zginął.
Zabiłeś go? Dobra.
Zabiłem, zabiłem go. Bomba. On zginie, prawie.
Dobra.
On jest dead, on jest dead.
Zabiję go.
Let's go. To ja cię oglądam, czekaj, braterski. Dobra, tylko nie tak. Widzowie, ale widzieliście, co tu się stało. Nie dało się bić normalnie.
No i chłopie, mam cztery fireballe.
Dawaj tu. Dobra.
O kurde, nie zauważyłem tej dziury, ale bym spadł.
Dawaj do różowy, a nie, bo różowy już nie żyje. Pomarańczowy leci. Znaczy złoty.
O nie?
Nie, ale są u różowych, no. Musi...
E, czekaj, bo oni są we dwójkę, to ja pójdę na środek.
No idź na środek.
Dobra, mam M.
Idź do tych, do pomarańczowych, bo oni mają, wiesz, łóżko.
Pomarańczowych? Ale nie, bo jeden ziomek jest w bazie.
No. Ale to jeden. Pole...
Mogę, mogę pójść do zielonych.
No do zielonych możesz, dawaj. Bo tam jest...
Ej, nie wiem, fireballem dolecę?
Tam są... Nie, chyba... Ale nie leć tam, bo tam są dwie osoby. Że jedna leci tam gdzieś, ale ta druga kampi. Więc możesz lecieć.
Ej, to nie jest zielonych baza, to jest żółtych, aha. Okej.
Ale tutaj w lewo jest.
Dobra, kupiłem sobie potki.
Dawaj szybko leć, bo tam nikogo nie ma w tej bazie. Że dwie osoby jednak, więc nie, nie leć, zostań. Ci powiem, kiedy możesz lecieć.
Ja muszę sobie ułożyć.
Możesz już, możesz już, bo zielony już się ten drugi oddalił.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra.
Dobra.
Dobra, to lecę do złotych.
Zielonych, tam.
A, do zielonych, dobra.
Poczekaj, tylko powiem ci, no możesz, bo tam nikogo nie ma.
Ziomek mnie nie widzi chyba.
Ale tam nikogo nie ma, dawaj, leć.
Nie wiem, nic.
Bo tam różowy leci, nie, on różowy leci.
Czekaj. Nie, złoty poszedł. Dobra, piję jumpa.
No złoty.
Piję niewidkę. E, speeda piję. Lecimy. Dobra.
Dobrze.
Idzie ktoś?
Nie, nikt nie idzie.
Na pewno, bo ja widzę nick. A nie, dobra, to tam daleko.
No, może tylko no. Więc leć teraz do...
Lecę ich rozwalić.
Na środek, na środek leć.
Nie, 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 czekaj. Dobra, jump też mi wyminął. Dobra, widzę tego ziomka.
Oni od ciebie uciekają.
Ej, oni nie widzieli tego fireballa?
To nie. Ja bym poleciał na środek, Miko, wiesz? Ja, to jest ta.
Ale czekaj, ja chcę ich zabić.
To jest Arielka, to jest Elza, to jest... Boże, zapomniałem. To też zapomniałem. Kurde, nie pamiętam. To jest Bella, a to jest Ropuchata. A to, nie wiem, to jest chyba Elza. A nie, to nie jest, też chyba. Ja się...
Dobra, gonię O, dobra, widzę ich.
Biją się wszyscy.
Kampię się, patrz teraz.
O kurde.
Co? Jak go nie zwaliło?
Y, zobacz, y, do ciebie złoty leci! Złoty!
Luz?
To jest kolejny.
Nie, no we dwóch? Przesada już. Drugie miejsce, pierwsza runda i drugie miejsce.
Mieliśmy drugie miejsce. Let's go. Easy winek. Znaczy, <laughs> easy drugie miejsce. Pa, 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 patrzcie, widzę. I proszę, piękny ten, jak to się nazywa? Water Clash. Nie wiem. Zapomniałem. Watera. To było. Dobra, teraz lecimy. S robimy z nimi. Trochę podgłośnie może, żeby, żeby widzowie trochę słyszeli. Dobra, ja lecę już <clears throat> łóżko tam robić, a ty leć na chłopów.
A ja lecę do nich, lecę do nich.
No, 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 no.
Nie rób takiego kloca, wystarczy, że jedna obudowa.
No wiem. Tylko do nas leci chyba. Więc wracaj już.
O Jezu, nie widziałem go. Uważaj, bo na nas idzie już, ziomek.
Dobra. O, spadł.
Tak?
Spadł chyba, no.
Dobra, chodź, lecimy do nich. Już tam nie... A dobra, powiększ tą warstwę i idziemy.
Tylko ja jeszcze trochę tutaj wezmę wełnę.
Dobra. Jestem na ich dachu. E, potrzebne będzie T N T, mają glina. Dobra.
Dobra, to ja...
Dobra, jednego zabiję na luzie.
ja no to ja już mam T N T.
Ale one, oni nie, nie ogarniają. Ej, czekaj, ja muszę zrobić T N T.
Ja mam... Ja mam T N T.
No to dawaj, lecimy, już tam nie powiększę. Nie ma sensu.
Tylko wezmę, wiesz...
Idą?
Nie, ale ja wezmę tego. Trochę, wiesz, wełny.
O, ziomek strefę dostał.
czterdzieści. Dobra.
E, postawiłem! Proszę, rozwal, proszę, błagam. I to nie odsłoniło chyba. Dobra, stawiaj tam drugie T N T.
Ma.
Dobra, ja lecę.
Dobra, zniszczyłem.
Zniszczyłeś?
No.
No.
Ale nie zabiłem ich, zniszczyłem. Bo trochę mi się ten.
Dobra.
Więc liczy się, że ja zniszczyłem.
O nie, mam laga takiego, że... Dobra, ziomka jednego zabiję. Zabiłem jednego. Gdzie ten drugi uciekł?
Dobra. Lecę do ciebie. Nie wiem.
Dobra, zabijam się.
Ale tu są zieloni.
Nie. Jest! Odło- miałem dwanaście złota, odłożyłem do skrzynki.
O fuck! Ja spadłem, bo mnie zielony popchnął. I ten.
Dobra, ale zabiję.
Dobra, ale jest bardzo gituwa.
Leci, leci? Czy nie? Bo ja nie widzę.
Nie, chyba nie.
No jest tu!
To ja wełny trochę wezmę.
Dobra, ja go gonię. Dobra. No, ej, jeden ma cztery H P.
Dobra, lecę.
Lecisz?
No, pomagam. Fuck! Mi trochę ten... Mi się zlaczyło... Mi się mega lagi. Znaczy nie ma lagów, ale... Kurde, no cały czas mi się coś dzieje z tym komputerem. Znaczy jest okej, jest okej. Trzeba...
Dobra, zabiję dwóch. Zabiłem.
Dobra, let's go! Musimy teraz różowego znaleźć.
E, niebieski idzie.
Dobra. Lecę pomóc.
O, zabiłem go na farcie. Dwa emeraldy miał.
Nice.
Dobra. Co tam się dzieje?
Nie wiem. Jest tutaj... A, to ty jesteś.
Dobra, lecę do tych zielonych. A zielonych nie ma, to do niebieskich. My i niebiescy tylko. Zostaliśmy. Musimy to wygrać.
Wygramy na spokojnie.
No, jeden jest taki spocony trochę, bym powiedział. Ej, dobra, na razie nie idą. Oni chyba są na środku.
Chyba tak.
Ja tam lecę jak najszybciej.
Co?
Cholera. Dobra.
Dobra, musimy...
Patrz na czas, patrz na czas.
Co?
Aha, Esta, rozwaliłem ich.
Dobra, teraz...
Dobra, wygrywamy, to jeden ziomek został. Gdzie on jest?
Serio?
No, jeden ziomek został.
Pewnie ten sposób.
Dobra.
Lecę. Karma im wróciła normalnie.
Wygramy. Ty na luzie.
Dobra.
Dobra, ja kupuję dwie potki na jump boosta i ci dam jedną.
Na spawna idziemy.
Dobra, ej, gdzie ty jesteś? Chodź, zatrzymaj się na chwilę.
Czekaj, ja muszę iść po ten, po wełnę.
Ale zatrzymaj się na chwilę.
Czekaj, idę po wełnę.
Gdzie ty jesteś?
Po wełnę poszedłem.
Ale do kogo do bazy? A dobra, to.
Mm, to no.
Dobra, trzymaj.
No, mogę wypić?
Nie, jeszcze nie, ja dopiero przyjdę. Dobra, jest tu ziomek.
Jak?
Wypijaj, wypijaj, wypijaj.
Widzę, no. Ale coś lagi... O, jest.
Co to było?
Zginąłeś?
No nie wiem, jakim cudem.
Dobra, próbuję go zabić.
Nie wierzę, to jest mój kolega. Nie.
Serio? Ja!
Tak, to mój kolega.
On ma... Nie, on miał osiem H P! Sorry. Ale serio?
Nie wierzę.
To był...
Czekaj, zobaczę na Discordzie. Nie, nie, on gra w G T A. To nie, to nie on. Dobra, sorry, ale myślałem, że to on ma taki sam nick jak ten ziomek.
Dobra, jeszcze raz. Musimy, musimy się odwdzięczyć wszystkim. Ale teraz wygraną. Znaczy, nie wiem, no. Ej, zostali parą. Co to znaczy?
To został parą.
Nie wiem, a co to znaczy?
Ale tak jakby są razem. Nie, no ten ziomek już mam po bedzie. Dobra, nie skoczył jeszcze. Dobra. Nie, ten ziomek z poprzedniej rundy. Ja pierdzielę, on jest taki spocony. Nie wygramy tego, człowieku.
Wygramy. Damy radę. Musimy się tylko skupić.
No ale to ziomek taki spocony jest.
Dobra.
Dobra, jeden spadł. Co jest taki ziomek? Dobra, spadł. Dobra, ej, wywaliło go z serwera.
Serio? Mm.
Tak, to łatwo, łatwo, łatwo.
Ja ten. Buduję tutaj.
Jem refa i lecę tam. Wywaliła tego ziomka z serwera. Dobra, ten tu coś typki próbują.
Dobra, kupuję nowy miecz. To.
Pomóż!
Okej.
Dobra, zabiłem, na pół H P go zabiłem. Raczej już zginę. Czekaj. Rozwaliłem beda, jak ziomek nie patrzy.
Teraz coś kupuję w sklepie. Zabiłem go! Na pół H P go zabiłem, człowieku.
Ja, nice.
Taką strefę mu dałem.
Dobra, lecę.
Ej, ile już jest nagrywania?
Eee, piętnaście minut.
No to jeszcze spoko, nie?
No.
Tak do trzydziestu chyba nagrywamy.
Na pewno.
A ten odcinek poprzedni z Julką to był ile minutowy?
No. Z Julką? Nie wiem, też z pół godziny.
Okej.
Dobra, więc też wpadajcie na ten ostatni film z Julką, jak gramy w Minecraft, Bed Wars i...
Kurde, spadłem.
A tu są żółci, oni lecą. To ja też. Ja polecę do góry.
Dobra.
Dobra, oni lecą.
Dobra, ja już mogę sobie kupić seta.
Dobra, ja tutaj polecę.
Baby is coming. E, do kogo ty lecisz?
Do żółtych, bo żółci lecą do mnie.
Dobra, widzę, lecę ci tam pomóc.
Pomóż, bo ja mam też cztery diaksy.
O kurde.
Dobra, lecą tu.
Ty, jeszcze niebieski się tu wbija na trzeciego.
Baby. <gasps> Dobra, ja zginąłem.
Dobra, dostał fireballem, dostał fireballem.
A ja zginąłem. No proszę państwa, jestem normalny. Baby.
Dobra, mam pojedynek z niebieskim.
Aha, aha. Mm, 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 mm.
Kurna, nie zabiłem go. Leci do nas.
Widzę, chyba. Albo nie. Nie, nie widzę. Ono widzę.
Nie no.
Baby. It's gonna rain. Aha.
Zabijesz go?
Chyba tak.
Gdzie on jest?
Co jest? Co jest? Ja go uderzałem, on mnie zabił. On ma jakieś cheaty, serio. Bo ja go, ude- ja go uderzyłem, ja go uderzałem.
Dobra, osiem H P mu zostało, ale ja mu zadawałem, zadawałem po jeden H P.
Ja go uderzałem, a on w ogóle. Baby.
Dobra, ja mam refa, teraz powinienem go zabić. Dobra, musimy klikać.
Dobra, jest!
Jest?
Tutaj. Marefa.
Dobra, ja też jem refa. On nie skoczy, chłopie, on się sra. Dobra, skoczył. Mój, nie wiem, ja zadałem. Musisz go zabić.
Niszczą na łóżko.
Nie, zginąłem.
Drugie miejsce znów. Kurde no.
Ale nie, jakiś dziwny był ten ziomek.
No mega.
Jakiś podejrzany był tego. O, moja ulubiona mapa.
Księżniczki. A nie, to nie są. O, farmer.
Farm.
Farma. Dream.
No i no.
O kurde, ptasior mi napisał. Haha.
Na którą jutro szkołę mamy? Na dziewiątą pięćdziesiąt.
Tak.
A, to na luź. Oho, coś ptasior do mnie napisał.
No do mnie też.
Co on napisał?
Nie wiem. Będzie na odcinku, więc jak będzie to na odcinku, to się dowiemy. A ja teraz...
Kurna, no. Lecą do nas, lecą do nas.
Jak to lecą, jak to...
No człowieku, oni tu są.
Co? A, chyba słyszę.
Jest na naszym dachem.
Czekaj. Kupiłem sobie miecz lepszy. No widzę. Ja lecę do nich. Chcę się cykać.
Dobra, tylko tu pilnuj, bo on tu będzie z godzinę stał. Dobra, kampi tu. Dostał? Dobra, zabijam. Co?
Co? Ja, co? On mnie uderzył, a ja spadłem.
Kurna, idzie kolejny. No ja pierdzielę, ja zaraz zwariuję. Ale co teraz? Mocny, mocną gongę. Dobra, teraz losy się odwrócą, ale to dobrze.
Ja teraz muszę trochę zabudować nasze ucho.
Dobra.
Łóżko.
Nie no, nie mam takiego kloca.
Serio?
Nie, już prawie rozwaliłem, już rozwaliłem ten blok, żeby... Kurna.
Oni lecą do nas, wiesz?
Aha, dobra, ja zaraz będę miał seta, człowieku.
Zielony leci!
Gdzie? Skąd?
Tam.
Tak, odgryzem, no już.
Ale tutaj też są ci.
Dobra, ja mam wywalone.
Co jest? On ma zero H P, zero H P, zero H P.
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
O fuck, to już zginęliśmy.
O fuck.
Co? Nie miałem, nie mam miecza. Nie, no ja zginąłem.
Ja też, ale to było, nie wiem, z pięć osób nas podjeżdżało.
No właśnie, wszyscy nas podjeżdżali bez sensu. O, ale fajna mapa. Dobra, ostatnia runda i kończymy chyba, co?
A ile masz nagrywania?
dwadzieścia, dwadzieścia dwa.
No dobra, no to możemy.
A po nagrywaniu jeszcze gramy?
Możemy, możemy.
Dobra.
Pamiętajcie widzowie, dziesięć czy tam pięć łapek w górę. Będzie kolejny odcinek z Mikołajem. I dawajcie suby z lajkami, bo bardzo to daje nam duże zasięgi. Daje.
Nie no, znowu jakiś spoceniec, ja pierdzielę, samy z teledykami. Jakiego nie zrzuciłem? Uważaj, idzie do nas.
Wiem, więc zabuduję jakoś.
Jak on tu biegnie?
Byle jak. Byle jak zabuduję, żeby już, wiesz.
Gdzie on jest?
Nie wiem. Już byle jak zabuduję. Żeby nie...
Ja też lecę do nich.
Suka biać.
Nie!
Baby. It's coming.
Ej, ty idziesz w ogóle czy nie?
No już idę.
Będę.
Tylko biorę to. Dobra, lecimy.
A ja Discord ci nie działa jeszcze.
No nie, właśnie nie. Dobra, zabiłem jednego.
Ja też się zabiję.
Let's go. Uj.
Dobra, chodź.
Dobra, ho, no idziemy.
Nie, spadłem.
Dobra, ja lecę na sam środek, wiesz? Co? Różowi, sorry.
No ja też dodałem.
To czekaj, ja spróbuję jeszcze pomścić, no. Nie tak łatwo. O kurna, lecą. To ja muszę się podbudować do góry. Dobra, on tu też leci, ale ja mam mega sposób. Zobacz, pana to, patrz na mnie. Co jest? To ja będę leciał. Ta, no nie no. Ale świnio z niego. Ale świnio. Bez sensu. Dobra, to już chyba kończymy, widzowie, na dzisiaj, więc dzięki za fajny film i widzimy się.
No. No i do zobaczenia.
No, do zobaczenia, widzowie. Nara!
Siema.